Reklama może przyciągać uwagę, ale to opinia Twojego klienta koniec końców przekonuje. Dlaczego? Bo ludzie ufają bardziej innym ludziom niż firmom. Jestem Kuba Jankowski i pomagam małym i średnim przedsiębiorcom pozyskiwać klientów online. Napisz do mnie, jeśli jeszcze nie wiesz, jak wprowadzić swój biznes w XXI wiek. Gdzie warto zbierać opinie? Przede wszystkim Google i Twój profil na mapach. Facebook, bo łatwo tam dzielić się opiniami z innymi, czy na Messengerze albo SMS-em. Dalej te treści możesz również wykorzystać na swojej stronie czy innych portalach, na których warto zamieszczać swoje opinie. Aby pozyskać taką opinię, wyślij wiadomość po zrealizowanym zleceniu. Dziękuję za dzisiejszą wizytę. Jeśli masz chwilę, będę wdzięczny za krótką opinię. To ogromnie pomaga rozwijać mój biznes. A następnie dodajesz link do miejsca, w którym tą opinię można zamieścić. Opinie to skuteczny społeczny dowód słuszności, wyższa pozycja w Google i skuteczna zachęta dla innych klientów. I zrób z tego treść. Publikuj opinie w social media, opraw je graficznie, dodaj zdjęcia, za zgodą oczywiście klienta. Pamiętaj, autentyczność buduje zaufanie, a klient jest w stanie Ci tą autentyczność zapewnić.